Dzień dobry, dzień dobry, witajcie. Przepraszam za spóźnienie dzisiaj. Cześć Monika, witaj Michał, pisze szybciej, szybciej z tym live'em, tak jest, to ja już ruszam. Wybaczcie, ale nagrywaliśmy dłużej film, trochę nam się zeszło i po prostu nie zleniuchowałem, nie leniuchowałem, nie przespałem, ale przez pracę mamy małe opóźnienie, ale mam nadzieję, że Wam to jakoś mocno nie przeszkadza. Pogoda u mnie przynajmniej jest beznadziejna, nie wiem jak u Was, więc miejmy nadzieję, że jutro, że na jedenastego listopada będzie ładna pogoda po to, żeby Polacy mogli świętować kolejny raz naszą polską niepodległość w Warszawie, po to, żeby Marsz Niepodległości mógł przejść ulicami Warszawy dumnie i naprawdę w pięknej aurze. Witaj Flame w uśmiechniętej Polsce i ruszamy. Zobaczcie, co mam. Tygodnik Newsweek po raz kolejny. Powiem Wam szczerze, ale ich musiało zaboleć. Słuchajcie, cześć Emi, jak ich musiało zaboleć to, że tak ich przejechali za ubiegłotygodniową okładkę z redaktorem Rymanowskim. Ale kto w tym tygodniu na okładce? Jarosław Kaczyński. Największy strach w PiS. Bo rozumiecie, my nie mamy innych tematów w Polsce, tylko Kaczyński PiS, Kaczyński PiS, Kaczyński PiS, Newsweek, proszę Państwa. I zobaczcie, tutaj redaktor naczelny w swoim wstępniaku. Prawda ma znaczenie, ale ich zabolał temat Rymanowskiego. Cześć Emi i dzięki za wsparcie. Prawda ma znaczenie, pisze Rymanowski. Posłuchajcie, te, Szatkowski. Dyskusja o okładce Newsweeka dotyka istoty problemu, z którą mierzą się dziś demokracje na całym świecie. Powstała na zlecenie Big Pharmy, jest zemstą za wywiad z Donaldem Tuskiem, który Bogdan Rymanowski przeprowadził na finiszu kampanii prezydenckiej. Wynika z przerażenia z powodu utraty monopolu i tak wylicza, i tak wylicza tutaj Szatkowski. Ale jak mówi, pisze, udało nam się tą okładką, yy, udała nam się ta okładka, bo zaczęła rozmowę o szerszym zjawisku. Yy, I jak to jest, nasza okładka nie była tylko o Rymanowskim, ale i o całym dziennikarstwie. Ta okładka była o prawdzie i fałszu. Będziemy w Newsweeku tej prawdy bronić i się o nią upominać. Wy w Newsweeku, gdzie był temat na wakacjach o K P O? Gdzie jest temat rozbity o działce pod C P K? Porówno, co PiS zawiniło i jakie są fakty na temat tego, komu właściciel Daftony wpłacał pieniądze na kampanię. Gdzie to wszystko było? Gdzie są problemy w służbie zdrowia opisywane w Newsweeku? Kaczyński jest dzisiaj waszym problemem w Newsweeku? Numer jeden. Ja wam zaraz jeszcze pokażę, co tutaj jest. Słuchajcie tego.
Co oni tu dalej piszą? Fałszywa jest próba stworzenia dychotomii stare media, nowe media. Rymanowskiego nie da się uznać za przedstawiciela nowych mediów, a jego programy są miażdżone na YouTubie, TikToku, Instagramie. Nie dajmy sobie wmówić, że internet to kanał Zero i jego podobne kanały. W sieci jest mnóstwo miejsc, w których powstają rzetelne programy. Nie no, naprawdę. No. Posłuchajcie, o, słuchajcie tego. Naczytaliśmy się, że Newsweek poniósł porażkę. Ze wspomnianej analizy Res Futura wynika bowiem, że zdecydowana większość, pięćdziesiąt osiem i trzy procent komentujących w mediach społecznościowych wspierała Rymanowskiego, przeciwko było dwadzieścia dziewięć i siedem procent. Dane są wiarygodne, pokazują pewne zjawisko, ale nic nie mówią o zwycięzcach i przegranych, ani o tym, kto ma rację, a kto jej nie ma. Przecież jeśli dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi uzna, że globalne ocieplenia nie ma, nie zmieni to faktu, że klimat się ociepła. Ludzie! Napisaliście bzdury o Rymanowskich, bolą was tyłki, że chłop robi dobry kanał i daje ludziom mówić. O jakich wy tutaj piszecie pseudoautorytetach, których zaprasza yy, redaktor Rymanowski? To są profesorowie, to są naukowcy, którzy mają inną opinię do tych naukowców, którzy są u was. To wasi naukowcy nie chcą dyskusji z tamtymi naukowcami. To wasi naukowcy boją się debat. To wasi naukowcy, wasi eksperci nie chcą się konfrontować z inną opinią, tak jak wy się nie chcecie konfrontować. Taka jest prawda o tej waszej publikacji i o waszych prawdach. Czemu tu jest kolejny raz przedstawiciel opozycji, a nie Donald Tusk i problemy, które dziś mamy realne? Ja wam coś pokażę. Prawicowa licytacja. Kolejny artykuł o PiSie. Kto rządzi dzisiaj w Polsce? PiS? No nie. I o Braunie. Braun, Konfederacja. Braun i Konfederacja korzystają na tym, że my nie możemy być zbyt radykalni. Martwią się w PiSie, w partii Jarosława Kaczyńskiego niedowierzanie, bo władza miała wpaść im w ręce. I wyliczenia o tym, co się martwią w PiSie. A o co się martwią w Platformie, ja się pytam. Jak się ma koalicja rządząca? Dlaczego Szymon Hołownia nie był w prokuraturze? Bał się, czy naprawdę ważniejsza była Etiopia? Dlaczego o tym wszystkim nie piszecie? Dlaczego nie piszecie, że Polskie Stronnictwo Ludowe ma półtorej procent poparcia? Bo nie dowożą niczego. Słuchaj, słuchajcie dalej. O, Andrzej Stankiewicz. Prezydent maszeruje na prawo. Tak jest. I uwaga, i to jest hit. Ulubiona towarzyszka PiS. Kolejny raz. Słuchajcie, to już przez weekend szło o Paulinie Matysiak, ulubiona towarzyszka PiS. Zobaczcie, tyle jest problemów w Polsce, a oni się zajmują poseł Pauliną Matysiak, Dominika Długosz w obrzydliwej publikacji. Słuchajcie, ta, ta, ta publikacja jest tak obrzydliwa, tak ohydna, że nie chcę jej tutaj nawet po raz kolejny omawiać, bo mnie mdli. Mdli mnie.
Paulina Matysiak, może nie ze wszystkim musimy się zgadzać, co pani poseł yy, twierdzi w kontekście tematów światopoglądowych. Możemy się pięknie różnić, ale wiecie, co różni Paulinę Matysiak od Donalda Tuska i wielu polityków Platformy? Że ja bym Paulinie Matysiak, pomimo że z paroma sprawami się z nią nie zgadzam, to ja bym powierzył jej rządzenie, bo wiem jedno, że nie zwijałaby Polski, tylko by tą Polskę rozwijała. Bo na pewno chce rozwoju Polski w przeciwieństwie do tej ekipy Tuska. I to ta Paulina Matysiak, mając, będąc w szerokim obozie koalicji rządzącej, będąc reprezentantką partii Razem, miała odwagę wstać i powiedzieć Tuskowi nie. Dlaczego pan robi to, co pan robi z C P K? Dlaczego to tak źle wygląda? Dlaczego nie rozwijacie, tylko zwijacie ten projekt? Dlaczego zwijacie kolej? I w wielu innych sprawach Paulina Matysiak zaczęła punktować koalicję rządzącą, choć mogła śmiało negocjować wejście nawet sobie do rządu, gdyby tylko chciała. Obrała inny kurs i za to ją szanuję. I tutaj, słuchajcie, cały tam opis, że kiedyś, dzięki Megi za wsparcie, że kiedyś brakowało jej pieniędzy, bo była bibliotekarką w Toruniu, a teraz ma na koncie osiemdziesiąt osiem tysięcy oszczędności. Czy to jest rzeczywiście taki, takie, to są takie wielkie oszczędności, że trzeba je wypisywać dla posła, który jest posłem od sześciu lat? No oszczędna to jest, no co, no, że ma prawnika z Ordo Iuris, że podziękowała Bartoszowi Lewandowskiemu, no boli tyłek. I posłuchajcie, i ostatnie zdanie publikacji Dominiki Długosz, to jest po prostu nie, niesamowite. Radykalizm Pauliny Matysiak i jej tak dla rozwoju ponad partyjnymi podziałami miałby skończyć się powrotem do Kutna z niczym. Radykalizm Pauliny Matysiak. Tygodnik Newsweek. Walczą o prawdę. Tak jest, wy walczycie o prawdę. Oczywiście jest tutaj dalej cała rozmowa na temat prawdy. Tak, cała, gdzie to, to mi się tutaj aż skleja to wszystko. Daliśmy się oszukać. Zobaczcie, jeżeli nic się nie zmieni, obudzimy się w świecie, w którym wszystko jest zawłaszczone przez krzykaczy i kłamców, mówi doktor Katarzyna Bąkowicz, medioznawczyni, komunikolożka, badaczka dezinformacji z Uniwersytetu S W P S. <laughs> Przepraszam bardzo, dzięki Emi za kolejne wsparcie. Jeżeli się nic nie zmieni, to będziemy zakrzyczani. Wiecie co? Oni nam będą mówić, co jest prawdą, a co nie. Oni chcą wam dyktować, co jest prawdą, a co nie. I taka jest prawda. Oni się nie odnajdują w tym, w takich tygodnikach, w takich mediach, ci eksperci, te pseudoelity.
Że jest wolność. Oczywiście ta wolność ma pewne ograniczenia. Oczywiście wolność ma też ryzyka, bo pojawiają się w sieci manipulacje, dezinformacja, teraz różne filmiki robione sztuczną inteligencją, to jest bardzo niebezpieczne. Ale nie wy będziecie w Newsweeku pisać o prawdzie i mówić, co jest prawdą, a co nie. Poszedł! Won! Widzę, że lubicie, jak tak Newsweek leci. Do rzeczy. Polowanie na Brauna. Do rzeczy polowanie na Brauna. Emi, ja mam to samo. Uwierz mi, teraz już miałem ochotę przeklinać, ale, ale naprawdę męczy mnie to, bo, bo to jest po prostu absolutny skandal, że oni będą mówić komuś, co jest prawdą, a co nie. I oni będą walczyć z dezinformacją. Zwalczają wolność słowa i chcą walczyć z dezinformacją. Tak? Inni oskarżają kogoś o bycie pseudoautorytetem, ale nie chcą ich autorytety usiąść do debaty z kimś, bo to jest pseudoautorytet. No to ludzie. No. Cyrki. Po prostu. Co tutaj mamy? Dorwać Brauna. Szeroki artykuł Zuzanny Dąbrowskiej-Pieczyńskiej o tym, jak próbuje się dorwać Grzegorza Brauna i jaka jest nagonka na niego. To tak swoją drogą, zobaczcie, jest nagonka chyba na, na połowę przedstawicieli opozycji, tak? Rymanowski, Ziobro, Braun, Matecki. Po kogo jeszcze? Po kogo jeszcze? No. Rafał Ziemkiewicz napisał artykuł Miało nas nie być. To też ciekawe, zobaczmy. Niepodległość Polski jest znów zagrożona, pisze Ziemkiewicz, a policja i służby znów są w rękach ludzi, którzy przez wiele lat nie cofali się przed stosowaniem przeciwko świętującym patriotom najbardziej bandyckich chwytów. Mimo to, a może właśnie dlatego nie wątpię, że w Marsz Niepodległości znów przyciągnie tłumy. Tak, to jest bardzo ważne, żeby Marsz Niepodległości przyciągał tłumy. Pokazywać, pokazywać. Dlatego brawo dla pana prezydenta, że piętnaście lat Marszu Niepodległości i prezydent pójdzie w Marszu Niepodległości. Pamiętam, ile razy oczekiwano tego od Andrzeja Dudy, on chyba raz poszedł w jakiejś takiej oficjalnej, a tu proszę bardzo, po kilku yy, miesiącach będzie już pan prezydent na Marszu Niepodległości. Także do, do rzeczy też jest ten o Ziobrze w tygodniku Sieci, o tym, co się może wydarzyć. Myślę, że na ten temat już wiele było mówione. Co tam jeszcze jest tutaj w tym tygodniku Sieci?
Przejrzyjmy sobie to razem wspólnie. A Obajtka też chcą dorwać, Bielana, Dworczyka, oni wszystkich wszystko chcą yy, nazwać, dorwać. Marek Pyza, zobaczcie, o Zbigniewie Ziobrze szeroki artykuł Marka Pyzy. To dewiza polityczna Donalda Tuska, której wielokrotnie dał wyraz, po trupach do celu. Pamiętamy rok dwa tysiące dziesiąty po katastrofie smoleńskiej. Później yy, był między innymi dwa tysiące siedemnasty i wykorzystanie Piotra Szczęsnego i tego, co zrobił Piotr yy, Szczęsny. Yy, czy dwa tysiące dziewiętnasty i skrajnie nieczynnictwa operacja narracyjna po tym, jak doszło do ataku na Pawła Adamowicza. Mieliśmy wreszcie marzec bieżącego roku i śmierć Barbary Skrzypek w efekcie przesłuchania przez najbardziej rozpolitykowaną prokurator. Teraz, gdy szef rządu z roześmianym obliczem zaciera coraz częściej dygoczące rączki na myśl o ujrzeniu Zbigniewa Ziobry w kajdankach, też nie liczy się z konsekwencjami, a w tym wypadku za rogiem czai się niebezpieczeństwo śmierci, pisze Marek Pyza. A Stanisław Janecki o niedorzeczniku rządu, o wszystkich idiotycznych, głupkowatych wypowiedziach Adama Szłapki. Co to w ogóle jest za rzecznik, który wypisuje i wygaduje takie bzdury? To ja nie wiem, naprawdę, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Yy... Prorocy klęski, Piotr Gursztyn, o co tu chodzi? Nie ma żadnych szans, nie dostanie się nawet do drugiej tury. Takie były reakcje wielu komentatorów na wieść o tym, że Karol Nawrocki został kandydatem w wyborach prezydenckich. Było to dokładnie rok temu. Takie prognozy z ogromnym yy, przekonaniem głosili znani politycy, publicyści i politolodzy. Oto przegląd najbardziej nietrafnych ocen. No powiem szczerze, ja też na początku uważałem, że Karol Nawrocki nie dostanie się do drugiej tury, no ale później w, w, jak kampania się rozkręcała, no to ja zdanie zmieniłem i trwałem przy tym, że się dostanie. W Super Expressie na okładce Zbigniew Ziobro ścigany. Także jest Ziobro na tych okładkach, coraz więcej go, coraz mocniej. Ziobro na okładce i tutaj jest, jest druga okładka. Pierwsza dama podbiła Paryż. No, pięknie wyglądała Marta Nawrocka, prawda? Pięknie się zaprezentowała podczas yy, uroczystości w katedrze Notre Dame. Naprawdę fajnie to, fajnie to wyglądało. Yy, Nawet mamy piękny artykuł, proszę bardzo. Pierwsza dama podbiła Paryż. A jest też przypomnienie, że pan prezydent Nawrocki zapo- zapowiada tani prąd. Prezydent Karol Nawrocki skierował do Sejmu projekt ustawy, który ma obniżyć ceny energii elektrycznej o trzydzieści trzy procent. To realizacja jego kluczowej obietnicy wyborczej. Nowe przepisy mają przynieść polskim rodzinom oszczędności przekraczające osiemset złotych rocznie. Proponuję Nie tylko tarczę, ale tym razem proponuję realny miecz do wyciągnięcia z rachu-, do wyciągnięcia z rachunków Polaków za energię elektryczną tych obciążeń, których Polacy ponosić nie powinni. Karol Nawrocki. Cześć Zuza, piszesz, że dziś z Karolem Nawrockim wywiad o dwudziestej piętnaście w telewizji Republika. Dzięki za tę informację. A co w fakcie jeszcze jest? O, proszę bardzo. Wojują zamiast świętować. Młodzi oficerowie cierpią, bo prezydent i premier drą koty. Taki artykuł w fakcie. To już omawialiśmy. I tu jest taka informacja, zobaczcie. Poprosi o azyl Orbana. No to jest niewykluczone, że Zbigniew Ziobro poprosi o azyl Zbigniewa, Viktora Orbana, ale mam też dla Was materiał. Bądźcie proszę o godzinie piętnastej. Wejdźcie koniecznie w film o godzinie piętnastej, może parę minut po piętnastej, bo mam dla Was dzisiaj bombowy materiał i koniecznie musicie go zobaczyć. Ale zobaczcie, tu jest ciekawostka. Będą płacić Hołowni jeszcze przez trzy miesiące. Czy Wy to rozumiecie? Szymon Hołownia pożegnał się ze stanowiskiem, ale nie z pensją marszałka. Szymon Hołownia pożegnał się już z posadą i podziękował im posłom za dwa lata współpracy, podczas których sprawował stanowisko marszałka. Ale jeszcze będzie pobierał pieniądze przez trzy miesiące. Jest to, jak wyjaśniają służby prasowe Kancelarii Sejmu, odpowiedź na pytania faktu zgodnie z artykułem piątym ustawy o wynagrodzeniach osób zajmujących kier- stanowiska kierownicze państwowe. Wynagrodzenie marszałka Sejmu wynosi około dwadzieścia jeden tysięcy pięćset trzynaście złotych brutto. Uposażenie posła, a Hołownia jest posłem Polski dwa tysiące pięćdziesiąt to trzynaście tysięcy czterysta. Zatem jeszcze przez trzy miesiące Kancelaria Sejmu będzie wypłacać mu około osiem tysięcy złotych więcej wyrównania. Proszę bardzo. Hołownia odszedł, ale dalej będzie pobierał jeszcze przez trzy miesiące wyższą pensję. Zobaczcie, taką odprawę. Marian Banaś dostał sutą wyprawkę na emeryturę. Proszę bardzo. Marian Banaś odszedł już z funkcji szefa N I K, ale uwaga, Marian Banaś, który od września nie jest już szefem Najwyższej Izby Kontroli, na odchodne dostał ogromne pieniądze. Sama jego odprawa emerytalna wynosiła sto trzydzieści trzy tysiące złotych. Dowiedział się fakt. A to, to nie koniec wpływów na konto Banasia, który chce teraz zająć się polityką, jak sam mówi, naprawiać państwo. Przez ostatnie sześć lat Banaś, znany pancernym Marianem, piętnował wydatki zarządów Zjednoczonej Prawicy i tak dalej, i tak dalej. Yy, ale tak, Jak to tutaj jest? Ogromne pieniądze, wysokość środków publicznych wydatkowanych na odprawę emerytalną Mariana Banasia wyniosła sto trzydzieści trzy tysiące złotych brutto. Taką informację otrzymał Fakt. A do tego jeszcze dostał ekwiwalent za urlop osiemdziesiąt tysięcy złotych oraz otrzymuje wynagrodzenie przez okres trzech miesięcy od dnia upływu powołania. W sumie więc Banaś otrzyma dwieście osiemdziesiąt tysięcy złotych. Tanie państwo! Tanie państwo! Im się to po prostu należy, jak oni to mówią. Także tak, szanowni państwo. Tak jest, Piotrze, jeszcze Obajtek. Wiecie co, jest, to jest dobry pomysł, żeby zrobić wieczór live, ale jeżeli mogę, możemy zrobić, to zróbmy go jutro. Jutro wieczór live możemy zrobić, bo dzisiaj, skoro robimy live'a, to do wielu osób nie wyjdą powiadomienia, więc jutro po Marszu Niepodległości, jeżeli macie ochotę, napiszcie mi, czy, czy tak. O godzinie dwudziestej pierwszej, Krzysztof, to jest trochę już za późno. Ja myślę, że między osiemnastą a dwudziestą możemy wtedy zrobić spotkanie na żywo. dwudziesta pierwsza to trochę, to trochę yy, późno. Też tak myślę, że, że, że po marszu to jest, to jest dobry pomysł. Yy, osiemnasta, dziewiętnasta te sprawy. Możemy się tak umówić, że jutro zrobimy yy, dłuższy live yy, godzinny. Emi, daj znać, czy też ci pasuje jutro taka, taka pora. I dzięki, Piotr, za to, że wykupiłeś wsparcie. Super, no to super. To jesteśmy na jutro umówieni. Zobaczymy też, co się wydarzy na Marszu Niepodległości, jakie tam słowa padną, czy będą jakieś kontrowersje. Mam nadzieję, że nie będzie żadnych, żadnych prowokacji ze strony służb i tak dalej. A ju- nie jutro, Kasia, to w środę Daniel Obajtek ma zeznawać w prokuraturze. Także, także tak. No zobaczymy, czy będą te prowokacje, czy nie. Liczę, że nie, bo jednak będzie tam pan prezydent, więc to będzie trudno im yy, obronić. Yy, I dzięki Emi za ostatnie wsparcie i dzięki tobie osiągnęliśmy cel, jak zawsze. Emi, naprawdę ci się kłaniam najmocniej. Kłaniam ci się w pas, yy, moja droga, yy, i będą kolejne też przeglądy prasy dzięki tobie i będą kolejne gazety omawiane. Zuza, jeszcze dałaś komentarz, ty zawsze upominasz się o to, żeby tam czytać twoje komentarze, ale ja tu... Dobrze, że mimo wszystko w Konfie są mimo wszystko w porządku ludzie. Są w Konfederacji też w porządku ludzie. Niech się trochę tam pokłócą na tej prawej stronie, ostatecznie liczę na to, że zawiążą koalicję. No.
Mentzen prowokuje Kaczyńskiego, Kaczyński prowokuje Mentzena, Laki, bo piszesz, że prowokacja będzie na X pana Mentzena. Oni się wzajemnie między sobą prowokują. Trochę mi tego szkoda, bo politycy powinni się zajmować czymś innym, a nie tylko grą na poparcie i walką między sobą, nagrywaniem rolek, filmików i innych takich rzeczy. No to po prostu jest niepoważne. Ja też ostatnio obserwuję w ogóle taki trend, że politycy nie piszą ustaw, nie zajmują się żadnymi poważnymi sprawami, projektami. Opozycja broni się, ale nie kontratakuje niczym dobrym. To naprawdę nie jest rolą posła, żeby nagrywać filmiki na YouTube'a i opowiadać i, i komentować politykę. No to nie jest rola posła. Rolą posła jest praca w parlamencie albo opowiadanie o swoich inicjatywach. A, a, a oni zamiast ciężko pracować w Sejmie, to oni się bawią teraz w, w instagramerów, w podcasterów, w youtuberów. No, no ludzie kochani, żyją w tych mediach społecznościowych zamiast, zamiast pracować. I to też mówię o politykach opozycji. No ludzie kochani, no tak nie może to działać. Nie taka jest rola posła. Role wam się pomyliły też w tej polityce troszeczkę. Jakby pan sobie wyobrażał, gdyby Mentzen był prezydentem, czy byłby dobrym prezydentem, bo takie są obawy. Sensei, no nie wiem, no trudno mi to powiedzieć. Ja go nie do końca widziałem w roli prezydenta. Jest za, za bardzo impulsywny, nie pasował mi do roli prezydenta, yy, aczkolwiek no, trudno teraz tak określić, czy to byłby dobry prezydent, czy nie. Naprawdę trudno jest. Było też ryzyko z Karolem Nawrockim. Na szczęście na teraz to jest dobry prezydent, ale też nie wiadomo, czy będzie odnosił sukcesy i czy utrzyma taką charyzmę do końca kadencji, bo już są takie obawy, że za chwilę może nie być pomysłów. Na razie dotrzymuje wszystko, co, co, co robi i jest konsekwentny i tego mu życzę, żeby to był dobry prezydent. Dokładnie, Emi, bawią się w dziecinadę zamiast ciężko pracować. Zamiast szukać, ma, są politykami opozycji i, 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 i powinni ciężko pracować. Krzysztof, nie wiem, który jest mądrzejszy. No, nie mi to oceniać. Niech każdy sobie sam wyrabia opinię na, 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 na ten temat. Kochani, w takim razie widzimy się na spotkaniu na żywo jutro. Ja je wcześniej ustawię i, i, i zapowiem. A teraz uciekam do pracy, bo chcielibyśmy dla Was wypuścić naprawdę ważny film dzisiaj. Dziękuję Wam za udział. Pozdro sensei. Pozdrawiam wszystkich tych, którzy tutaj są. Stanisława, Krzysztofa, Kasię, Dorotę, Wiesławę, Emi, Laki, Ewę, Krzysztofa Krupę i wszystkich tych prawie trzysta osób, które tutaj są ze mną i zapraszam na kolejne spotkania w tym tygodniu. Trzymaj się czcigodny, Ciebie też pozdrawiam. Pa, pa.